Zrobiłem nową postać i przyszłem zabrać swoje rzeczy.
Następnego dnia postanowiłem się nauczyć strzelać z broni palnej. W czasie jazdy i na stojąco. Darowałem sobie to strzelanie i wyruszyłem sobie do magazynów, by poszukać sobie jakichś łupów czy czegoś tam. Podczas jazdy musiałem się zatrzymać z dokładnie jednego powodu. Z powodu tego plecaka. Po udanej podróży postanowiłem sobie zaplanować, co nas zrobić na następne dni.
Tu zrobiłem największą głupotę. Nigdy nie ustawiaj zegara, kiedy nie masz pewności, że nie wszystko oczyściłeś wokół siebie. Tak to właśnie się skończyło.